Cześć, gramy w PESA, tym razem my, a nie Bonsai.
Tak, nie Wązaj, ale Paweł i Tomek. I musi być jakaś e, równowaga na tym świecie, więc wcześniej graliśmy w FIFA trzynaście, teraz gramy w PESA trzynaście, pełną wersję.
Więc już mogę grać Brazylią.
Tak, możesz grać Brazylią, ja sobie zagram może jakąś klubową drużyną.
O, ale A, tak, to, tak to ja.
Chyba nie, nie zaakceptowałeś, tylko cofnąłeś.
<laughs> To jestem ja.
A, poczekaj. Tak, tu jest chyba kilka licencjonowanych lig, może nawet kilkanaście.
O, o to mi chodziło, o to mi chodziło w Fifie.
O, Liga Brazylijska.
A jak się stroje zmienia?
E, stroje to dopiero później, wiesz, poczekaj. Klasyczne drużyny. O, może sobie zagram. O, ty masz Brazylię, tak? Trzy gwiazdki, dobra.
Tak.
To będę miał Niemcy.
Niemiecka machina zagłady.
Ja, ja.
Ja chcę być żółty.
Tylko ja mam jakiś, widzisz, ja mam drużynę klasyczną.
No, ja też.
Nieaktualnych piłkarzy. Ty też?
No.
Chyba tak, no tak. Ricalero, to jakaś podróba...
Znaczy nazwiska mi dużo nie mówią, ale tam na górze jest napisane, że to klasyczne.
Ri... Podróba Rivaldo. Dobra, tu masz stroje, możesz sobie, o.
Czekaj, bo ja nie mam władzy w ogóle w padzie.
Nie masz władzy.
No, to chyba tak.
E, strzałki, tak? Chyba.
No.
A weź spróbuj analogiem.
Nic.
A, bo pewnie ja to muszę zrobić, dobra.
Jestem ubezwłasnowolnionym graczem.
<laughs> Jesteś tylko gościem, znowu jesteś gościem. Dobra, które chcesz stroje, takie?
No żółte.
Nie ma, nie ma żółtych, masz zielone.
<laughs> Czemu nie ma żółtych w Brazylii?
No bo to klasyczne, to może oni grali kiedyś zielonych.
O, motyla noga. No dobra.
No widzisz, ja też nie mam czarnych.
Ty będziesz miał żółte.
Dobra, mogą być żółte. Będziesz się mylił, ale trudno.
Jest tak zielonym na zielonej trawie.
<laughs> Żółci zielonymi niech będzie.
No zostawmy jakieś animacje są nowe, bo ty coś o tej grze wiesz, bo chcesz ją kupić.
Znaczy wiesz, no ja grałem godzinę w demo, ja pokochałem tę grę, <laughs> więc... Ale przyznam, że wcześniej nie grałem w pesy i to jest dla mnie w ogóle zupełna nowość.
Ja grałem w Pro Evolution Soccer trzy.
Na pewno...
No,
Na pewno jest y, większa losowość, tak? Czyli te podania nie dochodzą zawsze tam, gdzie byś chciał.
i tak ja gram znów na strzałkach. Ale już nie pokazaliśmy tak jak przełączam.
Tak, a ja gram na analogu, więc jestem... Jestem level wyżej od Pawła, ale nie wiadomo jak się to przełoży na wynik. Dobra. Nie wiem, czy będziemy oglądać animację, no to jak...
Tak, mnie zawsze to fascynuje, że wszystko idzie naprzód, tylko nie wygląd postaci drugiego planu w piłkach nożnych.
No, wyglądają tacy mocno wymuskani. Tutaj w pesie nawet trochę twarze się świecą, nie wiem, czy zauważyłeś. Wyglądają jak figury woskowe. Ale może tylko to takie moje odczucie.
Znaczy ja gdybym się miał tak już naprawdę czepiać tego teraz, to czemu Gears of War tak jak Gears of War wygląda, albo nie wiem, Heavy Rain, a ci piłkarze w grach sportowych są zawsze tacy Jak N P C-ki w jakimś R P G u drugiego sortu.
No, w takim Dragon Age'u.
No, nie wiem, czy może ktoś mi wyjaśni w komentarzach, w czym tkwi problem, żeby piłkarze byli naprawdę fotorealistyczni.
<laughs> Początek. O, to jest ten, Alistair, czy jak mu tam.
Przecież tam nic nie musi się animować poza tymi ludkami na trawie.
Ale wiesz, F P S-y, F P S-y spadają, musi być sto F P S-ów.
Ale nie ma drugiego planu, nie ma jakichś tam epickich scen, spadających samolotów.
A, teraz skupmy się i ogarnijmy to sterowanie.
Jezu, patrzę na żółtych, mówiłem, że tak będzie.
E, poczekaj, bo coś... Aha, bo teraz ja jestem na strzałkach niby.
Ha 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 ha.
Zmieniłeś mi ustawienie.
Ha ha ha. I patrz na to.
No, widzisz, te strzały są takie... Kurczę, no nie wiadomo, gdzie ta piłka poleci tak naprawdę.
To jest...
No właśnie. Tylko że dziwne, że gram na strzałkach. Musieli coś tam przestawić, no ale trudno, mogę spróbować.
Nie, no to zmień sobie.
To poczekaj, sprawdźmy.
Żeby potem nie było jak wygram, że...
O, to mi się też podoba w pesie, no teraz akurat skipnęliśmy, ale jest dużo fajnych yy, replay.
No.
Czekaj.
Jejku, ale ta gra jest fajna, miałem akcję w ciągu pierwszej sekundy.
No i to by było na tyle, jak tylko sobie ustawię dobrze wszystko, bo czekaj, gdzie to było? Eee, jak myślisz, które to jest?
System settings.
Teraz tam oglądalność spada, więc... O, tak.
No to było wyzwanie.
Button configuration. No i widzisz, mam type jeden z krzyżykiem.
A jak ty mi też zmienisz teraz?
O, będziemy mieć i tak, i tak.
No to daj tak, dobra.
Tylko że ja, ja mam type dwa, ty type jeden, nie wiem, jak to będzie.
Nie wiem, o co chodzi.
Dobra, spróbujemy na type dwa. Jak coś, to sobie cofniesz na te type jeden. Dobra, Hubert, wybijaj. Dobra, chyba już mam właściwy analog.
Hmm, teraz ja nie mam.
<laughs> Tak?
Nie, żartuję, mam, że nie, nie mogę do piłki dojść.
<laughs> Już się przestraszyłem. O, jest taka strzałeczka, prawda? Mogę sobie podać gdzie chcę. Na przykład o tutaj.
Z-
I tam nikogo nie ma, ale podałem, tak? Takim miałem kaprys.
Świetnie. Mój był, znaczy chciał być, ale się rozmyślił.
Ojej. <laughs> No dobra. Nie jestem dobry w te klocki, ale spróbujemy sobie strzelić.
Ja umiem z rożnego strzelać, że to trzeba...
Aj, aj, aj.
Blisko było.
Aż się bramkarz rzucił w miejscu. Oj, te replaye, no, z różnych właśnie kątów. Fajna, fajna sprawa.
No to chyba nic nowego.
Znaczy, no w FIFA masz tylko jeden replay, wiesz, i to taki, no taki, no...
Pamiętam w tym. Aha. Nie, nie, to ja w stronie to nie wiem, do, do I S A ósemki, nie?
Wiesz.
Znaczy I S A.
A w pesie masz jakby replay z całej akcji, nie tylko z momentu, kiedy strzelasz bramkę, czy, e, czy jest jakaś ładna akcja, tylko cały, cały masz, całe masz dojście do tej akcji, jak to wyglądało i z różnych, różnych kątów.
W sumie nie rozumiem, o czym mówisz, bo przecież stałeś w miejscu, więc jakiej akcji?
Ej, zagadałeś mnie teraz i...
Jaki jest ten talerz?
Aha, spalony.
Bohater drugiego planu był. <laughs>
Tak, bardzo chcę zagrać w PESA, wielki fan, ale nie pozwalamy.
Wiedziałem, że się nagrywa.
<laughs> Dobra, teraz ja się mylę, wiesz, wydaje mi się, że tymi zielonymi.
Nie, ale mi się też lepiej gra niż w FIFA, chociaż moja opinia na temat piłki nożnej nie jest chyba zbyt wiarygodna. Ale...
Oj, oj, oj.
Co ja zrobiłem?
Co, co zrobił mój bramkarz? <laughs>
Co ja robię? Bo ja mam strzał pod kółkiem.
No, a ja mam... No tak.
A ja kwadratem dawałem, on dośrodkowywał.
Aha. Czyli ja ci coś zmieniłem.
Kurde, no dobra.
<laughs> Mamy taką wojnę podjazdową z Pawłem.
<laughs> Jezu, przecież to była...
On mi zmienia sterowanie, ja też mu zmieniam.
Przecież to była akcja już pusta bramka, dwa razy była.
<laughs> Widzieliśmy jego bramkarza.
<laughs>
Ten bramkarz ewidentnie nie wiedział, gdzie się znajduje.
Ale ja ale nie wiem czemu jak ja sobie zmieniam ustawienia, to to mi się też zmieniają, nie? To jest jakaś dziwna opcja tutaj.
No właśnie, nie wiem.
Ale nie będziemy chyba teraz tego rozkminiać.
Ale to pewnie my po prostu nie ogarnęliśmy sprawy i wiesz. Oho. Najgorsze jest to, że nie pamiętam, jak się sprintuje w tym pesie. E...
Pod R jeden, tak jak zawsze.
No właśnie w FIFA chyba tak było, a tutaj niekoniecznie. A chociaż możliwe, tak, możliwe, że jest R jeden. Zaraz zobaczę.
Są na tym świecie rzeczy, które się nie zmieniają. To, że się za...
Twarze piłkarzy w grach piłkarskich.
To, że... <laughs> to, że się zabiera piłkę krzyżykiem i sprintuje R jeden.
Jezu, strzelmy jakąś bramkę, bo nas zjedzą. <laughs>
Wiesz co, jeszcze raz mi zamieniaj klawisze, to na pewno <laughs> będzie mi się łatwiej grało.
Gdzie jest Ronaldo? Czy powinien wejść na boisko dla Ronaldo, Beckenbauer. Ojej.
Ach, ale się, ale mam wrażenie, że cię przyparłem do muru trochę, nie?
No, trochę tak, no. Ale spoko, spoko, jeszcze jest dużo czasu. Chyba. <laughs> A, ślizgi działają w każdej, w każdej grze.
Oj, faul, faul, faul.
<laughs> No bo to było, wiesz, w piłkę.
Ale czemu nie ma gwizdka? W piłkę, mhm.
Trzeba dyskretnie trafiać w nogi.
A potem do, a potem do szatni wejdą i się będą z bólu składać.
W piłkę. Czekaj, zobaczmy jakieś kiwki. O.
To pod analogiem?
No tak jakby. Wow.
Ha.
Tutaj Paweł naprawdę wyższy level zdobył w grach piłkarskich.
Tylko czemu mam dośrodkowanie pod kwadratem? Przecież to się grać nie da.
Coś z tym sprintem jest nie tak. <laughs> Ewidentnie.
Może to nie pod R jeden.
<laughs> Tak, może pod krzyżykiem, pod krzyżykiem.
Może ci zmieniłem, musisz wcisnąć prawą gałkę analoga, <laughs> żeby biec sprintem. A znowu skróciłem. No dobra.
I znowu jakaś powtórka akcji. Bardzo mnie to cieszy.
A jaki mamy czas meczu? Jakoś wolno, wolno idzie.
E, no, pewnie po cztery minuty na połowę, albo może sześć. Zaraz się zorientujemy pewnie. Wow, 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 to jaka walka o piłkę.
Patrz, trzech, trzech zrobiłem.
<laughs>
I jeszcze kanał. No, prawie.
Spoko, spoko. Teraz Benisz przy piłce. Nie wiem, teraz jest Polakiem przecież, no.
Co?
No, nie oglądałeś Euro?
Nie.
Mamy Niemca w drużynie. <laughs> Znaczy mieliśmy.
Klose i Podolski.
Nie, Benisz. Też taki z Niemiec.
Benisz? To brzmi jak bardziej z Turcji.
Bardziej jak pralka, co? Benisz, Wanisz. Nie, to jakiś prosek był, czy coś takiego. Dobra, szybkie podanie. Zagadałem ci, więc trzeba jakąś akcję teraz wyprowadzić.
Mhm.
Yes.
Nie ze mną takie numery. Co ty sobie myślisz? Ja tylko udawałem, że nie gram w piłki nożne, tak naprawdę mam wszystkie części.
Właśnie, chyba wczoraj już widziałem, jak tam na P S N-ie już cisnąłeś FIFA, a nie Dead Island.
Mhm.
Patrz, patrz, patrz. O kurczę, faul.
W sumie dobrze, że nie było, bo nie wiem, jak się karny strzela i bym się ośmieszył.
No, jak, jak, jak wiesz, gdzie jest strzał, no to już wie.
Tu jest troszkę inaczej niż w FIFA.
Ale wiesz, jak się robi ślizgi chociaż.
No właśnie, wiesz, jest trochę inaczej. Jest. No tak. Nie wiem, jak zdobywać kartki.
Czemu pod kółkiem? No ale dobra.
No nie.
Zostawmy może. Zobaczmy, jak brutalnie grasz.
O!
Jak ładnie przeniknęła noga chyba przez jego klatkę piersiową. Czy z czterdziestu trzech metrów dam radę?
Patrz, jaki mam mur szeroki z jednego piłkarza.
Jak sądzisz?
Myślę, że nie.
A? A? Rzut się musiał rzucać.
Hubert to nie jest popierdółka, wiesz. Tu dziwnie też wyglądają te yy, rzuty, wiesz, piłką przez bramkarza. Ta piłka tak dziwnie trochę leci. Ale no już trudno.
Nie no, ale mi się gra bardzo fajnie.
Mi też, no jakaś tak większa satysfakcja niż z ogrywania dema FIFA.
Chociaż... Znaczy, to już mówiłem przy FIFA, że tak bardziej arcade'owo.
No tak. Jest dużo właśnie takiej, dużo takiej losowości.
Kurczę, znowu dałem kwadrat. Boże. Co, to, to tak jakby ci kierunki od, w strzałkach od, <laughs> odwrócił. Niby pamiętasz o tym, ale...
No, oj, spalony i to jaki. Aj, aj. Wiesz, Paweł, co to spalony?
Tak.
To powiedz.
Właśnie tu, że był zawodnik za bardzo z przodu i nie było obrońców moich.
Niech będzie.
Wiesz co, jednak jest pewien poziom, poniżej którego... Chociaż nie no, w piłce nożnej dobra, nie ma tego poziomu.
Ty patrz, ale chyba nie mam żadnego zawodnika z umlautem w nazwisku. To jest dziwne.
No bo to jest ten...
Gram Niemcami, żadnego... Y...
Narodowościowa właśnie drużyna, że wszyscy tacy typowi Aryjczycy w <laughs> niemieckiej drużynie.
Chyba że nie ma tutaj, wiesz, wsparcia dla, dla takich literek. <laughs> Dla umlautów.
A w ogóle nie ma w polskiej wersji Pro Evo.
No nie ma.
Może za rok.
Nie ma polskiej ligi, ale to też, wiesz, było jasne praktycznie.
No ale jest chociaż gra.
Dziwi fakt, że w FIFA nie ma polskiej ligi.
I jest gra w Polsce w dniu premiery europejskiej, bo rok temu to tam był lekki poślizg.
No w sumie tak. A tymczasem... O kurde.
I jest, nie wiem czy był w poprzedniej części, bo nie pamiętam, mm, online pass.
E, też nie pamiętam.
No ale to w tej części jest, gdybyście się zastanawiali, albo gdybyście chcieli kupić sobie używaną grę, to,
I w tej części jest dużo, dużo D L C.
to pamiętajcie o tym.
Bodajże aktualizacja składów będzie w październiku. Z okienka, z letniego okienka
Tak, ty tam opowiadaj, a ja tutaj zrobię takie fajne na
No proszę.
transferowego.
dobieg.
Pan się obudził.
Wow, wow.
Pan się obudził.
No i dostaniemy pewnie...
Pan się obudził.
Wow, <laughs> to chyba był kwadrat, tak?
Pan się obudził.
Czy kółko? Tutaj trybuny mamy. <laughs> Trybuny szaleją.
Dobra, nie udała mi się akcja.
No cóż, nic nowego.
Ej, czy ty masz też takie ładne tutaj zagrania, podania na dobieg?
<laughs> No niby tak, ale...
Gdyby nie to, że mi pozamieniałeś klawisze na padzie.
Patrz, patrz jakie, jakie kombinerki teraz będą. O, o, o.
No.
Patrz, no zrobiłbyś takie coś?
No dobra, to, no to było dobre.
Patrz.
Tylko że ja tej strzałki nie rozumiem, po co ona teraz
Wow, i zrobiłbyś takie coś w Fifie? Tak, żeby tak piłka poleciała dziwnie?
Yy, da się wyłączyć tę strzałkę? Znaczy w FIFA to nie wiem.
Znaczy ona jest pod L dwa, więc wtedy masz jakby pomoc. Wiesz kiedy, wiesz gdzie piłka poleci.
Że, że twój przeciwnik wie, gdzie poleci piłka, jest to bardzo pomocne, naprawdę.
No coś takiego, <laughs> coś takiego.
<laughs> Świetne rozwiązanie. <laughs>
Albo że tym ruszać, wiesz, na lewo, prawo, wszędzie i wtedy to może być trochę mylące. Można zdezorientować przeciwnika, zaraz ci pokażę jak. Wow.
Czy ty widzisz, co tu się dzieje? Czy ty to widzisz?
Wow, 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 wow. Spalony, tak czy nie? <laughs>
<laughs> Strzeliłem gola i to pierwszy.
I zobaczmy te powtórki, bo mi się podobają.
No zobaczmy, to możemy zobaczyć.
Będzie pokazana cała akcja, nie tylko strzał. Tak jak w Fifie.
Ach, te rozmazane trybuny. Kolejna rzecz w grach piłkarskich.
Ach, te F P S-y.
Czemu w takim... W co, w co ja grałem? W y, Heavenly Sword. Przecież tam tysiące, nie no, setki postaci biegało na polu bitwy.
A to był tytuł startowy na P S trzy, tak?
Tak, a po sześciu latach w grach piłkarskich ludzie są dwa D na trybunach.
Wow, ale ci naszło na goleń. No i tutaj troszkę spadki klatek na sekundę, <laughs> tak mi się wydaje.
Może nie, myślę, że to jest taki zamierzony efekt, że takie epickie wejście, wiesz, like a boss.
Wow. <laughs> A, nie chcemy zapisywać. Nie, to było brzydkie.
Ale możemy tu jeszcze zrobić jakieś inne.
<laughs> Dobra, dobra, już puszczaj grę, grę dalej.
Ale, a tu mogę przewinąć i jeszcze raz, i teraz o.
Wow.
I twój nieudolny bramkarz.
Tek-, tekstury szaleją, tekstury szaleją tam z tyłu.
Twój nieudolny bramkarz, który tego nie wyłapał.
Właśnie podobno ludzie mówią, którzy obcują z tą serią już od wielu lat, że...
<laughs> To brzmi jak obcuje. Jak ten ksiądz, co obcował z dzieci w szkole.
To właśnie mówią, że mm, tu bramkarze tak jakby średnio ogarniają. Nie wiem, czy ogarniają trochę lepiej w trzynastce.
Ale kurator nie miał przeciwwskazań do niedawna.
E, czekaj, co teraz? A, druga połowa. No dobra. Teraz druga połowa będzie należeć do drużyny niemieckiej, klasycznej.
A fajnie kamera odjeżdża, tak było w poprzedniej częściach?
E, nie wiem, ale też mi się to podoba, też zwróciłem uwagę na to.
Spoko bajer.
Bo to wiesz, wszystko z helikoptera się dzieje. Z kamera.
Ale on nie spadnie.
No nie, możemy w niego kopnąć pewnie. Czekaj. O, jakie przypadkowe podanie, z którego coś będzie. Albo i nie.
Wiesz co, bym coś ci powiedział, co z tego może być, ale potem będę musiał znowu to wycinać.
Dawaj, dawaj, dawaj. Podaj mu. Nie tam! <laughs> Oj, oj, oj. A tam patrz jak...
Ale ty przyznaj, że się sam nie spodziewałeś tego, prawda?
Wiesz co, no nie wiem, no tak. Miałem pewien pomysł, plan.
To jak granie w Tekkena z ludźmi, którzy to dopiero pierwszy raz widzą.
I maszują, maszują te przyciski. A świstak zawija.
Nie, dobra, ładna była akcja.
Tu łatwo zgadnąć, czy podajesz blisko, czy daleko. Mogłem już to wcześniej obczaić i podbiec jakimś piłkarzem. Ale niestety.
Fajne masz nazwisko piłkarza, Girgionia. Mocno, mocno brazylijskie.
Widziałeś, jak mało brakowało?
<laughs> Nie, na szczęście nie. Zobacz, jak się robi akcję. Jedno podanie i od razu jestem pod twoim polem karnym.
Ale on ci zaraz przewróci. O, jak on ci zaraz prze...
Zobacz, zobacz, papa.
Ale on cię przewróci.
O! Ale Dartley. No bez kitu, żaden zawodnik nie ma umlauta w nazwisku. To jest jakiś, jakiś skandal.
O, to, to, to źle rozegrałem.
Skandal! Oj, te wyrzuty są śmieszne, tak dziwnie ta piłka wędruje w powietrzu.
Normalnie przecież, co ty chcesz od nich?
No jakoś tak za wysoko.
Co ja zrobiłem? To ja dałem trójkąt. Co, co ty mi znowu pozamieniałeś?
Nic, nic!
A, spalony był, ale taki taki mocny był ten na dobieg.
Spalony. No widzisz, no przytrzymałeś przycisk, to tak jest. Dobra, to jest jakaś składna akcja. Tiki-taka, podania prosto do nogi piłkarzy. No. Dalej nie ogarnąłem sprintu, ale, ale gramy. Patrz, patrz, patrz. No i gdzie podam, gdzie podam?
Przód.
<laughs> Nie.
Dobra, zmyliłeś mnie. Rzeczywiście, ta strzałka jest super. <laughs> Zmieniam zdanie.
To jest przyszłość gier piłkarskich.
Tak. <laughs> Takie jak ten.
Strzelaj.
Kto to maluje po ekranie? To taki tym, tym markerem.
Eee, <laughs> tak, tak.
Gmoch? Nie, nie, nie gmoch? <laughs> Nasrany na tym ekranie.
<laughs> Dokładnie.
A tu się pomyliłem. <laughs> A tu pięknie.
No tu piłkarz, nie, tutaj jest akcja. I. <laughs> O nie, znowu mnie zagadałeś. Wow! Nie wiem, czy w tej grze pił- bramkarze łapią te piłki, ale jeszcze chyba się tak nie zdarzyło, żeby któryś złapał. Wszystko piąstkują. Nie tak.
Może moje strzały są takie mocarne.
I ślizg, i ślizg, i podanie, zobacz.
Znaczy nie może, na pewno.
Gdzie jest sprint? Ej, co to ma być? <laughs> Błagam, traf! <laughs> Jest!
Sam chciałem się zaskoczyć, ale widzę, że się nie dałeś.
Brawo, brawo. Dilkos też taki bardzo niemiecki. Z nazwiska przynajmniej.
Ej, ci fotografowie z tyłu się ruszają.
No. To już jest jakiś progres. <laughs> Ale trybuny dalej są zlepkiem po prostu pikseli. Zobacz to. Jeszcze z pięciu...
A ty robiłeś jakąś zmyłkę, czy tylko dałeś strzałkę na bok?
Wiesz co? No tylko analogią coś tam tworzyłem. Nie było w tym żadnego większego triku.
Ale lewym.
Ale twój bramkarz dał się oszukać i o to chodziło.
No to ja tak wyszedłem, że to jest takie...
Wiesz co, bałem się, że finisher będzie słaby.
Znaczy, no, co ty robisz?
Ups.
To było dobre na mm, starych telewizorach cztery na trzy, bo wtedy bramkarz wybiegał tak z zaskoczenia, zza ekranu, <laughs> w połowę z boiska i nic nie widziałeś.
A, tak. <laughs> Dobra, jak z tego wychodzi?
Ale w erze telewizorów Pro sześć na dziewięć to już słabo.
Jak mamy z tego wyjść? O co chodzi?
No, start może?
A, faktycznie!
Kolejna zagwozdka dzisiejszego dnia. <laughs>
No, jeszcze jest trzydzieści minut na zmianę rezultatu. Na moją korzyść oczywiście.
Już daję się strzelić gola, żeby większe, większe emocje były, żeby się coś działo, no bo ile czasu można wygrywać, no.
Tak, po to wyszedłeś z bramki. <laughs> A, ładne podanie tak w ogóle. <laughs> Paweł nie odniósł się do tego. Biegnij, błagam. Wiem, że nie umiesz sprintem, ale... Ale biegnij.
Widzę, że się rozegrałeś już.
No tak troszkę.
Okej. Wystarczyło to powiedzieć.
Wiesz, daj mi, daj mi godzinkę, daj mi dwie i już, już mogę konkurować z najlepszymi.
Faul? Ale kto, kogo?
Właśnie nie wiem. No ja ciebie. Zobacz, jaki mur mam znowu szeroki.
A teraz trafię.
Z jednego piłkarza. Nawet nie podskoczył.
A?
Paweł, no ćwiczyłeś, ćwiczyłeś.
A. Nie, ale te gry się w ogóle nie zmieniają. <laughs> Na P S X się dużo grałem.
Ale ładnie taki spadający liść, tak spadała, wiesz.
Spadający liść.
No, spadająca dzida. Dzida z nieba. <laughs>
Mam wrażenie, że oni się ruszają w zwolnionym tempie.
O kurde. Wow. Trochę tak, trochę jest taka wolniejsza akcja. W FIFA wszystko jest takie szybsze. Tak się wydaje przynajmniej. A tu jest tak ospale, ale dzięki temu można sobie ładnie akcję, akcję wytworzyć.
Ale znowu chybiłem, no.
Dalej, dalej, główka gadżeta. Wow. Udała ci się kiwka jakaś. I kolejna.
Tylko że nikogo nie było, <laughs> żebym miał.
Tylko że nikogo nie było w pobliżu.
A, spoko.
No nie. Ślizg, ślizg. Oj, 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 oj. Znowu ten sam?
Ale ta gra jest fajna. dziewięć na dziesięć. Jeden minus, bo nie ma żółtych strojów w Brazylii.
sześć na dziesięć, bo przegrywa, przegrywa.
Ty siedem i pół byś dał, nie kłam.
<laughs> siedem i pół jak kartę.
Nie, świetna gra, naprawdę.
No, przyjemna.
Takie rzeczy to tylko w pesie.
Wow. Wow. Ledwo kamerzysta nadążył za akcją. No, rozgrywaj. Coś czuję, że ludzie mnie zjadą za to, jak gram, jak kaleczę. Ale mam nadzieję, że zrozumiecie, że jak się sprintuje w tej grze.
Ale na szczęście ja tu jestem.
Jezus, straszne.
Aż tak miło. Chyba zrobimy jakiś rewanżyk.
<laughs> Skip, skip, skipujmy to.
No dobra, ja bym się męczył.
Wiesz co, zrobimy rewanż jak ogarnę, jak się sprintuje, bo teraz nawet nie chcę tego sprawdzać.
Ale nie o to mi chodzi. Chodzi mi o...
Co tam, jakieś cheaty wpisujesz, tak?
Nie, ja chcę...
Kody.
Kody Sims trzy.
Jak zmienić ziomka, który kopie piłkę?
A, no to nie w, nie w menu gry. <laughs> Poczekaj.
No jak?
Gdzieś tutaj chyba, tak? Nie wiem.
Nie no, start i select kicker było zawsze takie coś.
A, no to sobie sprawdź.
No ale nie ma tego.
A set piece taker to może to, o, tam drugie.
Gdzie?
Set, set coś tam, piece taker. Piece taker to ten, który y, y, moc oddaje w jakimś, tak?
Ten, ten który...
<laughs>
Ale nie ten, który czyni pokój na świecie. Ale to już, ja nie rozumiem. Ja mam teraz sobie wybrać zawodnika?
Nie, to jest chyba ustawienie, nie wiem, no spróbuj.
Bo mi chodzi, żeby nogę zmienić. A którą on ma nogę?
E, no, albo lewo, albo prawo. <laughs> Wielkiej filozofii nie ma.
Bo to jest taki motyw zawsze, że jak... No dobra, no już trudno. Skoro tak kopałem.
Dobra, dobra, nie udawaj, że ty aż tak profesjonalnie podchodzisz do rozgrywki.
No a pamiętasz ostatni karny, jak ci walnąłem?
Eee, w Fifie?
No właśnie. Znaczy nie, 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 nie karny, tylko rożny, pomyliło mi się.
A, no, możliwe. Biegnij, błagam. <laughs> Straszne, biegnij, biegnij.
Niestety się potykał swoje nogi.
A, dobrze, dobrze.
O nie.
I yeah, jeszcze raz. Mm. E, ups.
O tak, pewnie, wszystkich mi pobijesz.
<laughs> Patrz, jaka afera jest.
No bo Helmut tam.
Wow. Ten pan ma makaron na głowie.
On ma ten, z przodu krótko, z tyłu długo. <laughs> Jego wąsów.
Niezły hełm. O! Ręka, tam była ręka. <laughs> Dla mnie wolny.
Ale chyba w FIFA te animacje są mniejsze zawodników.
Na pewno jeśli chodzi o kolizję, tak.
Dużo w tym jest marketingu i jakiś tam engine kolejny, który jest trochę ten sam, ale co ja zrobiłem w ogóle?
Trochę tak, trochę tak. Strzelaj. Kurde! Na wyż- większą bramkę by weszło. To jest jakieś oszukane, pewnie gramy u ciebie w Brazylii. W jakimś tam...
Coś masz do Brazylijczyków?
<laughs> Nie no, są za, dob- za dobrzy po prostu, no. Trzeba ich tutaj jakoś, nie wiem, sprowadzić do pionu. O, właśnie tak.
To ty się do poziomu sprowadziłeś w tym momencie.
No nie.
Mieliśmy taki, wiesz, on był w Gorzowie, Mateusz przybył i do, do Gorzowa.
Widzisz, to jest mur berliński, nie możesz przejść.
Aj, za dużo dałem krzyżyków. Aha, i tak spalony.
No i spalony.
No to dobra.
To jaki?
No to może i lepiej.
Taki na dwadzieścia metrów co najmniej. Dawaj, dawaj, podaj komuś najbliższemu. Wow! No faktycznie mam takie wrażenie, jakby ta akcja była wolniejsza. Ale to ma swój urok. Też właśnie można... Wow! Poświęciłem się troszkę. Też można sobie jakoś rozmyśleć yy, nad akcją.
No i sprzęt, y, komputer Sebastiana tak zwany, tylko też iMac z nakładką tam
Co tu się dzieje?
Znowu pan Makaron coś zrobił.
także
Albo ty mu zrobiłeś.
To ja tobie zrobiłem.
Jaki faul, co najmniej na czerwoną kartkę. Ciesz się, że ci się upiekło.
On się na żółto świeci, to masz żółtą kartkę.
Tak, i ma czerwone spodenki, że jak dostanie czerwoną, to...
To się pochwalę, że kiedyś grałem właśnie w piłkę którąś i tak ktoś mi to wytłumaczył. Mówię, a to fajne, fajny bajer. A na, a na, a na czerwono też się świeci?
Zobacz, jakie ślizgi, no nie masz... Wow!
Ha!
Bramkarz łap te piłki w końcu.
siedem na dziesięć.
I znowu spalony? Ty no.
Może ci jednak wytłumaczę, co to jest spalony.
<laughs> Wiem.
<laughs> Bo niby wiesz, ale jakoś tak nie, nie stosujesz się do zasad piłki.
Wiem, ale nie powiem.
<laughs>
Nie no wiem, nie mogę tak na dobieg dawać po prostu w takich podwarunkowych sytuacjach, jak ciebie nie ma.
No.
Co
Kiwki, kiwki. Dobrze! Zobacz, jaki przypadek. <laughs> Uwielbiam takie przypadki.
No nie no, ta strzałka to wiesz, gdyby dać jeszcze osiem strzałek, to też by bardziej myliło, nie? I by kiwało.
Ciekawe, czy w online tak jest, ale pewnie nie.
I ten już ręka w górę.
Spalony, spalony, panie sędzio.
Znowu? Matko, nie, to jest jakieś przegięcie.
No, zobacz.
Kolano, tam, tamten stał za linią, na górze.
Tak zwany spalony o zęby Ronaldinho. Czyli niewielki, ale jest. Spalony to spalony.
A na jakim gramy stadionie?
Eee, jakimś tam, chyba twoim, wiesz? Ten taki oryginalny brazylijski stadion. Tak podejrzewam.
Tylko jeden mają?
<laughs> Tak. Nie! Nie!
Ty lamo.
Boże, przegrywam z Pawłem w PESA.
Dobrze, że FIFA wziąłeś, to zaraz sobie powygrywasz, żeby <laughs> przed weekendem się...
Nie. Tak. Coś strasznego po prostu.
Dobra, wyłączę te powtórki. Chociaż, albo nie, nie wyłączę, bo to było ładne.
Nie no, zobaczmy, bo ładna, ładna tam akcja pod koniec. Mogę to przyznać szczerze, że nie było brzydko.
Ten pierwszy miał z pierwszej walnąć, ale się minął.
Ale widzisz, jaka losowość? Przeleciała piłka przez jednego, on nie dosięgnął, drugi dosięgnął, ledwo tam.
No nie losowość, nie dosięgnął, no normalna sprawa chyba, że nie dosięga.
No ale wiesz, tam pierwszy mógł jeszcze zgarnąć tą piłkę, tak? Ta piłka jednak...
No ale życie, to znowu taki slow-mo.
Ta piłka...
To tak ma być?
Wow! No chyba tak. Patrz, patrz na rękę <laughs> piłkarza.
No.
Wow.
Oni z, jak jeden żywy organizm grają.
Tak.
No wiesz, chyba, że jest jakiś tam taki
Ach, to kibice nam wtargnęli na boisko.
Na boisko, na murawę. Ochrona, ochrona.
Tak, wszyscy chcą mnie uściskać za te świetne strzały.
Ale patrz, reklamy są Wembley, czyli może gramy na Wembley, czyli w Anglii?
Czyli nie w Brazylii.
No nie wiem właśnie. Nie wiem, czy da się to jakoś sprawdzić szybko, gdzie gramy. Ale skoro reklama Wembley, no to pewnie Wembley. O Jezu, co to było?
Nie wiem, ale przeszedłem <laughs> wszystkich.
O Jezu! Jeszcze jeden mi został.
I mnie sfaulowałeś na koniec.
O, kontuzja? No chyba kontuzja, bo leży.
Fajnie było tak nawet do
Leży i nie wstaje.
Nie, to są wszystkie animacje w zwolnionym tempie.
Tak.
Zobacz, to jakiś pokaz slajdów w ogóle, o co chodzi? Patrz, to jest z laserem w konsoli, nie tak?
Patrz, patrz. No nie, no chyba nie. Ojejku, ale to taka symulacja w ogóle. To jest taki symulant, no. Jeszcze kapitan. Wstyd. Mogę ruszać murem? Pewnie mogę, ale nie wiem jak.
Chyba za mocno.
Yy.
No zobacz, raczej nie, bo tego Aimara nie
Wpadła, ale od tyłu. W sumie...
To chyba się nie liczy.
Takie pół bramki.
Ja też tak.
Ale jakie podkrę... Wow! Nie no, Paweł, myślę, że duże plusy zbierzesz wśród naszej społeczności. A ja zbiorę baty.
Spoko, z- z- zrobimy granie live, jak będę <laughs> grał przez godzinę w PESA z tobą.
Może rekord świata jakiś zrobimy, nie wiem. pięćdziesiąt godzin w PESA. Bez snu. I tylko Liga Polska. Ta polska liga.
Ale właśnie nie, no ja dlatego lubię z Brazylią, bo oni takie ładne akcje kleją.
Ile strzałów?
No. Ja mam jedne, jednego gola i osiem strzałów, a ty piętnaście. No dobra. Jakieś dys-, dys-, dysproporcje lekkie, ale trudno. Brazylia to Brazylia.
Dobra, za jednego ci dałem honorowego, żeby nie było za smutno.
Tak, tak. <laughs> Tak sobie wmawiaj.
No a nie jestem bramkarzem?
<laughs> No cóż, no chciałeś obronić.
No i tyle. I tyle.
No, to by było na tyle. Pograliśmy w PESA, pełną wersję. No i cóż.
I, i...
I dostałem, ale szybko, mam nadzieję, zapomnę o tym.
A po weekendzie jakoś będzie recenzja.
Tak.
Może ja napiszę.
No, skoro wygrałeś, to pewnie wygrałeś <laughs> jakby prawo do napisania.
Mm, gra się fajnie.
<laughs> No, są podania.
Fajnie się strzela.
Trochę jak w G T A, tylko że nie ma samochodu.
<laughs> Dobra.
No.
To na razie.
To cześć.